Święty Filip Neri, nazywany apostołem Rzymu.
Święty Filip Neri to radosny święty. Urodził się pięćset lat temu we Florencji we Włoszech. Kiedy był młody, mieszkał u jednego ze swoich bardzo bogatych wujków. Filip jednak zrozumiał, że pieniądze nie są dla niego najważniejsze. Opuścił wuja i udał się do Rzymu. Tam został księdzem. Filip uwielbiał sport i był świetnym żartownisiem.
No dalej, teraz twoja kolej, mały.
Patrzcie, jak się wygrywa. O!
Teraz ja spróbuję.
O! O, fantastycznie! To był idealny rzut.
Spójrz na niego, niepoważny człowiek.
Tak, nawet bardzo. Wyobrażasz sobie, że dwa dni temu byłam u niego u spowiedzi? Wyznałam mu, że zdarza nam się czasem obgadywać naszych znajomych.
Ale przecież nikomu nie robisz tym krzywdy.
Posłuchaj tego, jako pokutę nakazał mi wziąć garść piór i rozrzucić je wokoło, by wiatr rozniósł je po całej okolicy. Wyobrażasz sobie? To takie niedorzeczne. <laughs>
Dzień dobry, jak się pani miewa?
Bardzo dobrze, odprawiłam moją pokutę, rozrzucając pióra.
Dobrze, a teraz proszę pozbieraj je wszystkie.
Ale to niemożliwe. Wiatr je rozniósł na cztery strony świata.
Dokładnie to samo dzieje się z naszymi słowami. Gdy się rozejdą, nie można ich już cofnąć. Musisz uważać na to, co mówisz, szczególnie jeśli plotkujesz o swoich sąsiadach.
Mój dawny dom jest w ruinie, ale rób z nim co tylko zechcesz.
Nic nie szkodzi, odbudujemy go. Sam wiesz, jak wielu pielgrzymów przybywa do Rzymu i nie ma się gdzie podziać. Ci ludzie są chorzy i bardzo zmęczeni podróżą. Tutaj będą mogli się zatrzymać i odpocząć.
Chcesz wybudować dom pielgrzyma, czy raczej szpital?
Najlepiej oba. Tutaj każdy będzie mógł przyjść, aby się pomodlić i odpocząć. Maryjo, moja droga matko, wierzę, że Bóg daje nam wszystkim szczęście i radość. Gdyby tylko każdy mógł doświadczyć radości i miłości Bożej.
Ojcze Filipie, ty masz psa?
Tak, mam także kota. Sami zobaczcie. Mam też małe ptaszki. Zostawiam im otwartą klatkę, żeby mogły swobodnie latać.
Jak tu u ciebie przyjemnie, ale nie za dużo tych zwierzaków?
Co w tym złego? Wszyscy jesteśmy stworzeniami Boga, więc cieszmy się sobą. Poza tym jestem przekonany, że zwierzęta mogą nas bardzo wiele nauczyć.
Przyniosłem. Wasza świątobliwość, oto zasada zgromadzenia założonego przez Filipa Neri, który uważa, że modlitwa jest w życiu najważniejsza.
To ciekawe, co robi Filip. Opowiedz mi o nich.
Jednoczy księży i zwykłych ludzi, aby razem wzrastali w miłości do Boga.
Ale w jaki sposób?
Modlą się, uczą i rozmawiają na różne tematy. Mają przy tym również dużo dobrej zabawy.
Moglibyśmy takie wyjątkowe zgromadzenie założyć i u nas.
Zgromadzenie, które założył Filip, trwa aż do dzisiaj. Idąc za jego przykładem, kapłani gromadzą się, aby modlić się i pomagać sobie. Filip Neri spędził życie troszcząc się o chorych i odwiedzając więźniów. Pomagał wielu ubogim. Każdemu przynosił promyk szczęścia. Chciał, aby ludzie wiedzieli, że miłość Boga zawsze daje nam radość i pomaga kochać w życiu. Kochamy i pamiętamy Filipa za wielkie dobro, które uczynił. Zapamiętamy go przede wszystkim jako radosnego świętego.